Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam teściową Szymona Piotra, która została uzdrowiona z gorączki. Po tym, jak została uzdrowiona, zaczyna służyć. Możemy sobie zadać pytanie: czy łatwiej jest, kiedy nam służą? Czy łatwiej jest, kiedy my służymy? Różnie to jest w naszym życiu. Czasami to my wchodzimy w taką rolę, że no bez nas to sobie nikt nie poradzi. My musimy. Zaradzić potrzebom wszystkich. My wchodzimy w taką postawę, że już zupełnie nie myślimy o sobie, zapominamy o zdrowej miłości własnej, zaniedbujemy własne potrzeby i stajemy się taką żertwą ofiarną, ale w złym tego słowa znaczeniu, że zaczynamy gardzić sobą. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że potrzebne są obydwie postawy. Potrzebny jest taki czas, kiedy to my doświadczamy słabości i ktoś przychodzi i nam służy, bo tego potrzebujemy. Potrzebujemy wtedy tej postawy, pokory, żeby też dać sobie usłużyć, dać sobie pomóc. Doświadczamy wtedy, że też jesteśmy słabi, nie jesteśmy samowystarczalni. Ale z drugiej strony, kiedy doświadczymy miłosierdzia, to też jesteśmy wezwani do tego, żeby z wielką pokorą służyć innym. I oby w nas była ta postawa pokory, wtedy kiedy trzeba, żeby nam usłużono, to nie zapierajmy się, że jesteśmy samowystarczalni, że z wszystkim sobie poradzimy, dajmy sobie usłużyć, ale też bądźmy otwarci na potrzeby drugiego człowieka i stawajmy się też darem dla innych.